Cytat. List wasz z dnia dwudziestego pierwszego września tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku otrzymałem, za który wam bardzo dziękuję. Ja jestem dotychczas zdrów i mi się dobrze powodzi i wam z całego serca życzę. Na razie mamy spokój i jest zupełnie cicho. To myślimy, że pan przygotowuje się na coś nowego, ale to nam tak źle nie będzie. Ostatni list otrzymałem z trzeciego września. Tam z tą pocztą to jest źle, bo my jesteśmy precz od kompanii i jak kto przyjedzie do nas, to przywiezie nam. To możliwe, że jeszcze jaka poczta jest w kompanii. Telegramu też nie otrzymałem. Następnie rozpoczyna się część poświęcona sprawom rodzinnym. No to C mieli szczęście, że mogli do X przyjechać. A gdzie oni mieszkają, to Bogdan może do mnie napisać. Ja pisałem do Bogdana, ale dostałem list z powrotem. Na pewno poczta nie szła więcej do Łowicza. Tu się robi też coraz zimniej. To też dostaliśmy nowe grube płaszcze i nowe mundury. Następuje tutaj błąd ortograficzny. Autor miał na myśli Panzerjacke Büffelhose. Koniec listu zawiera jeszcze informacje o działaniach poczty polowej, listach, które E S otrzymał, a także zawiera serdeczne pozdrowienia od syna dla rodziców. Te ostatnie cechują zresztą całą korespondencję i trudno nie odnieść wrażenia, że E S był bardzo silnie związany uczuciowo ze swoimi rodzicami.